Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Trzcinicy, Jasła i okolic, już w sobotę dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku za mną na stadionie sportowym przy kościele w Trzcinicy grillowe biesiadowanie dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Trzcinicy, piknik pełen smaku, muzyki, śmiechu. A w programie organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców Trzcinicy i okolic wiele atrakcji. Wielki konkurs kół gospodyń wiejskich na najlepsze danie z grilla, konkursy dla najmłodszych i dorosłych pełne humoru i dobrej zabawy, bufecik grillowy i nie tylko, pyszności dla każdego, zabawę taneczną z D J-em Lukasem, D J-em Sound System, aż do ostatniego gościa. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Trzcinicy i okolic już w sobotę dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Start godzina piętnasta, stadion sportowy przy kościele w Trzcinicy. Szczegóły na plakacie. Serdecznie pozdrawiam z Trzcinicy, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.